W momencie nagrywania tego filmu około 50 tysięcy nowych zakażeń. Cudowna sprawa. Chyba wszyscy możemy się zgodzić, że ta nowa fala tak z przytupem wjechała w Polskę, tutaj nie ma co się oszukiwać. I z jednej strony można mówić, że Omikron jest mniej szkodliwy, że ma mniejszą hospitalizację, że tak statystycznie jest mniej niebezpieczny, a z drugiej, że jest dużo bardziej zakaźny i to w ogóle widać obecnie. Tylko ta dyskusja chyba nie ma do końca sensu w kontekście tego, że jeśli ta pandemia ma się jakkolwiek skończyć albo być ograniczona w najbliższym czasie, to przydałoby się coś zrobić. A nie oszukujmy się, to co właśnie zaproponował PiS, żeby coś z tym zrobić, gdzie coś z tym zrobić jest dobrym określeniem, wydaje się być chyba niewystarczające. To wygląda bardziej na żart niż propozycję i co ciekawe, ona chyba miała zaspokoić obie strony. Czyli z jednej strony tych, którzy chcą większych ograniczeń pandemicznych i chcą, żeby sytuację jakkolwiek ogarnąć, może nawet silniejszymi środkami, a z drugiej strony tych, którzy są trochę sceptyczni, nie chcą większych ograniczeń i obostrzeń. A wydaje się jak na razie, że propozycja bardziej wkurzyła obie strony, więc PiSowi chyba nie poszło najlepiej. Więc jaką ustawę zaproponował PiS? Co z testowaniem się w aptekach, bo tam też się dzieją ciekawe rzeczy? Jak Kaczyński chce to rozegrać, żeby nie stracić wszystkiego? I czy Niedzielski w ogóle zrezygnuje, bo takie plotki też się już pojawiają. Na te i inne pytania odpowiemy w tym filmie. Dajcie nam lajka, dajcie nam suba, będzie nam bardzo miło. I co? Zaczynajmy. Dobra, zacznijmy od najważniejszego. Ustawa anty-COVID, którą opozycja już zdążyła nazwać Lex Kaczyński, bo wydaje się, że to jest jakaś nowa moda naprawdę, że po prostu wszystkie ustawy będziemy nazywać Lex i imię kogoś z PiSu. Nie mam oceniać, czy to dobry, czy zły pomysł. Jakby po prostu taka jest rzeczywistość, pogódźmy się z tym. I to jest ustawa z kategorii tych dziwnych. Niedzielski, Morawiecki i Kaczyński spotkali się z przedstawicielami opozycji i na tym właśnie spotkaniu Kaczyński wyjawił swój plan. Jaki, zapytacie? Sprytny. Od jakiegoś czasu na stole leżała taka ustawa, która miała gwarantować pracodawcom możliwość sprawdzania, czy pracownik jest zaszczepiony, albo czy jest przetestowany, czy ma negatywny wynik. Taka kontrolująca to, kto przychodzi do pracy. I ta ustawa sobie była, była, dużo się o niej mówiło i zniknęła. Niedzielski jeszcze 2 tygodnie temu mówił, że bez tych rozwiązań, które proponowała, to on sobie nie wyobraża walki z pandemią i tego, jak to miałoby wyglądać, bo to jest kluczowa sprawa. Mówił to 2 tygodnie temu, teraz już nie za bardzo może tak mówić. No bo ustawa spadła z rowerka. Dlaczego? No bo PiS nie ma większości, tak? PiS jest podzielony wewnętrznie, ma w swoim obozie ludzi, którzy są absolutnie przeciw jakimkolwiek ograniczeniom i nie jest w stanie tego wprowadzić. Z drugiej strony byłby w stanie to wprowadzić, gdyby użył opozycji, która prawdopodobnie w tej sprawie zagłosowałaby z PiS-em. Problem polega na tym, że no PiS chyba trochę nie chce. Bo jednak wiecie, powodowanie rozłamu w partii, nawet gdyby byli w stanie to przegłosować, przy ich naprawdę niepewnej większości, a do tego wkurzenie elektoratu, który też bardzo nie chce ograniczeń, nie mogli sobie na to pozwolić. No więc zrobiono to spotkanie z opozycją, chyba trochę licząc, że opozycja ślepo zagłosuje, tak, weźmiemy ten projekt i to będzie taki projekt, który za wiele nie zmieni, ale coś zmieni, o tym zaraz powiemy. I odpowiedzialność się rozłoży na wszystkich polityków, tak żeby, wiecie, nie tylko PiS dostawał ewentualnie za konsekwencje tej ustawy po twarzy, tylko żeby wszyscy dostawali. Sprytnie. I to mogłoby się nawet udać, gdyby pomysł był Z kategorii troszkę lepszych niż to, co zostało <laughs> zaproponowane. Tam jest dużo rzeczy zaproponowanych, ale taką główną, o której mówią wszyscy, jest bardzo dziwny system odpowiedzialności za chorobę. Otóż jeśli pracownik nie przedstawi negatywnego wyniku testu na COVID, albo się mu nie podda, bo z tego co rozumiemy, to ta ustawa zakłada też cotygodniowe testowanie przez pracodawcę wszystkich pracowników, ale nie obowiązkowe, ale trochę obowiązkowe, to jeżeli jesteście innym pracownikiem, który to wszystko spełnił, te wymagania i się zarazicie i powiecie, że to jest w miejscu pracy, nie wiadomo jak macie to udowodnić, ale powiecie, że to jest w miejscu pracy, macie silne podejrzenie, że tak jest, to po zakończonej kwarantannie możecie złożyć do pracodawcy wniosek o to, żeby pracownik, który tego testu nie wykonał, nie pokazał i tak dalej, wisiał wam 15 tysięcy złotych, a dochodzeniem tego, czy wam to wisi, czy nie, zajmie się wojewoda, który będzie nakładał tą karę, od której można odwołać się do sądu. Jeśli się zgubiliście, to mnie to nie dziwi, bo wszyscy chyba się zgubili. Jest to strasznie dziwny, randomowy system, w którym po pierwsze w ogóle nie wiadomo, kto za co bierze odpowiedzialność, bo fakt, że ktoś jest niestestowany, jeszcze chyba nie oznacza, że od niego się zaraziliśmy COVID-em. Jak to w ogóle udowodnić? A kara jest spora, bo mówimy o 15 tysiącach złotych nawet. Ale druga sprawa to w ogóle jak to ma pomóc w czymkolwiek? W sensie, jeśli te testy będą robione we wtorek, nie? A w poniedziałek siedzieliście z tymi samymi ludźmi w biurze i komuś wyskoczy pozytywny, to i tak już kto miał się zarazić, to się od niego zarazi, więc i tak wszyscy będą chorzy. Jak to ma ograniczyć jakkolwiek zarażanie się? Po prostu nie rozumiemy tej logiki, która za tym stoi. Tak fizycznie nie rozumiemy. To nawet nie jest złośliwość z naszej strony, tylko czemu to ma działać? Czemu to ma służyć? Ale może to jest tak, że po prostu PiS, biorąc przykład z Nowego Ładu, stwierdził, że jeżeli będziesz robił prawo, które jest tak randomowe, że nikt go nie rozumie, to nikt nie będzie krytykował. Mało prawdopodobne, bo Nowy Ład wszyscy krytykują, ale Polski Ład, bez znaczenia, nawet nazwa, nawet na portalach są dwie różne nazwy czasami, obojętnie co wpiszecie, to wam wyskoczy. W każdym razie wracając, random, nie wiadomo co się dzieje i to chyba nie ma żadnego sensu. Co więcej, ta ustawa podobno nie była konsultowana z nikim w PiSie i te podpisy, które za nią stoją, żeby ją w ogóle zgłosić, to Kaczyński zbierał, tak wiecie, po prostu zbierał. Na swój autorytet, po prostu powiedział komuś, weź podpisz, to jest moja ustawa, nie powiem ci o czym, ale podpisz. I ludzie podpisywali. Do tego mają tam być jakieś większe kary, większe mandaty za łamanie obostrzeń. Strasznie dziwna ustawa, która w ogóle nie dotyka sedna problemu, ale jakoś tak ma wyglądać, że rząd coś robi. Przynajmniej w naszej ocenie i w ocenie wielu osób, jakby tak, to jest widoczna opinia. Ale tutaj rodzi się też kolejny problem. Jak testować takie masy ludzi? I tu, teoretycznie, pojawia się rozwiązanie. Rząd jakiś czas temu zaproponował, żeby apteki robiły testy. Pewnie kojarzycie ten koncept. Na papierze wygląda to w sumie spoko, tylko tu rodzą się znowu problemy, bo zawsze rodzą się problemy. Po pierwsze, na moment nagrywania tego filmu mamy 180 aptek, które to obsługują, z 13 tysięcy aptek, które to obsługują, z czego większość tych aptek jest w dużych miastach, gdzie dostęp do testów jest relatywnie spory, nie? To raczej z takimi mniejszymi miastami, wsiami i tak dalej jest większy problem, jeśli chodzi o dostępność testów, a tam apteki tego na razie raczej nie obsługują. Ale dobra, tu można się nawet nie czepiać, bo to jest niby 180, ale ten projekt dopiero ruszył i faktycznie w miarę systematycznie zwiększają ilość tych aptek, więc to jeszcze wydaje się być okej. A to nie jest koniec, bo rząd dosyć mocno mówi o tym, że testy muszą być robione przez takie wykwalifikowane osoby, przez certyfikowane placówki, żeby to były wiarygodne testy. I to też brzmi okej na papierze. Problem polega na tym, że w tych aptekach, żeby zostać jako aptekarz licencjonowanym pobieraczem testów, no to musisz przejść szkolenie. Szkolenie trwa 3 minuty. Jest filmem. Więc co, jak już obejrzałeś film, to weź swoją aparaturę do testowania, buzi w czółko, no i sprawdzaj Polaków za ojczyznę. Do tego swoją drogą, co się jeszcze później okazało, te testy, które są robione, jakby one idą do tej bazy ogólnodostępnej, ale jak ci wyjdzie negatywny, to nie dostajesz z tego powodu certyfikatu, czyli nie możesz polecieć samolotem, co stworzyło nowe problemy, bo ludzie się testowali, myśląc, że to jest ten test, który pozwala im, nie wiem, wylecieć w trakcie ferii gdzieś, a potem się okazało, że jednak nie i byli wkurzeni. Także wydaje się, że polski rząd nie do końca wie, co robi w kontekście pandemii. To nie jest bardzo odkrywczy wniosek, mamy tego świadomość, ale co rozwiązanie, to wydaje się być dziwniej. A w tym wszystkim bardzo biedny wydaje się być Niedzielski, bo zastanówcie się nad tym. On optował za tą ustawą wcześniejszą, która dawała faktycznie jakieś tam pole manewru pracodawcom, tak, żeby jakkolwiek z tą pandemią walczyć. Trochę nakłaniała też do szczepień, o co Niedzielskiemu chodzi i to było takie, wiecie, to było soft, ale jednak w tą stronę, której chciał. Teraz z kolei został z jakimś bublem prawnym, którego będzie musiał bronić, chociaż już widać, że nie do końca chce to robić. Jego opinia jest w sumie w ogóle nieszanowana, podobnie jak Rady Medycznej, która odeszła jakiś czas temu, pewnie pamiętacie. Jego twarz to wszystko firmuje, jakby wiecie, mało komfortowa sytuacja. Poza tym jest wrzucony na minę, bo jeszcze chwilę temu mówił, że tamta ustawa jest dobra i właśnie to, co nadaje, jest potrzebne, tylko po to, żeby teraz zmieniło się to całkowicie i musi co, wyjść do mediów i powiedzieć, nie, nie, to jednak jest lepsze. I z tego wszystkiego pojawia się coraz więcej głosów o tym, że Niedzielski chce zrezygnować. Pandemia wtedy wykończyłaby już drugiego ministra zdrowia, to jest całkiem niezły wynik, ale to też pokazuje, jak bardzo Ministerstwo Zdrowia nie ma żadnego wpływu na to, co robi rząd w kontekście pandemii. To jest trochę przerażające, jak się nad tym zastanowić. Więc oczywiście informacje o jego rezygnacji są pewnego rodzaju plotkami, nie można tego jeszcze potwierdzić w pełni, ale wydaje się to być całkiem racjonalne i wydaje się być całkiem możliwe, żeby się stało. Także no tak, tak to wygląda. Jesteśmy sobie przy rekordowej fali zakażeń, w piku pandemii. Wszyscy mają tego już tak bardzo dosyć, że już nawet o tym nie rozmawiamy i nie próbujemy nic z tym zrobić. Chyba wszyscy się pogodzili po prostu z tym, że będzie co będzie, nie da się nic zrobić. Rządowi już nawet nie spada poparcie ze względu na pandemię. Bardzo mało ludzi wini rząd bezpośrednio za to, co się dzieje. Wiele osób, i to wynika z sondaży, uważa, że to jest jakby niezależne od niego, więc oni się starają, ale im nie idzie, no trudno. Więc zostało tylko czekać na jakby jeszcze większą zapaść służby zdrowia, bo ona już jest zapadnięta, tylko zostało czekać na większą. Także fajna rzeczywistość nam się szykuje. Super sprawa, no co, nauczanie zdalne, Czarnek, nie wiem, nie ma sensu. Jakby staram się starać dla was. <laughs> Nawet nie mamy wniosków. To jest tak absurdalna historia, że nie da się nic tutaj wymyślić więcej. Nie wiadomo, co się dzieje. Wbijcie na naszego Instagrama, na naszego Facebooka. Super sprawa, obejrzyjcie sobie inny film i co, dajcie suba i lajka, to też jest ważne. Pa.